Witajcie kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie ze słonecznej Bułgarii. Jest tutaj ciepło, wiem, że w Polsce jest troszeczkę chłodniej, więc przysyłam Wam te promienie słoneczka, żeby nie było tak za bardzo zimno. Ale tak na poważnie to chciałabym dzisiaj nawiązać do ostatniego posta, który umieściłam na stronie facebookowej. Coś tutaj leci, podobno jakiś niewielki samolot, więc mam nadzieję, że nie będzie zbyt dużego hałasu. I z tego morza również i będziecie mnie słyszeli. Moi drodzy, ostatnim poście napisałam, że nie należy chować głowy w piasek ze swoją działalnością w M L M-u, bo nigdy nie wiesz, kto czeka na twoją aktywność. Dokładnie tak jest. Pytanie jest następujące. Czy boisz się mówić o swoim zawodzie, jakim jest zawód M L M-owca? Czy traktujesz swój biznes zawodowo, czy traktujesz swój biznes jako tylko taki dodatek? Niektórzy mówią o pieniążkach w biznesie M L M-ie i dlatego nie są traktowani do końca poważnie. Każdy biznes wymaga twojego profesjonalnego zaangażowania. Dotyczy to również biznesu M L M. Jeżeli nie traktujesz go poważnie, to inni również poważnie nie będą traktować twojej działalności. Moje pytanie jest inne. Jak przedstawiasz się, co robisz na co dzień? Kim jesteś? Czy mówisz otwarcie, że pracujesz w branży multilevel marketingu, a może zastanawiasz się, czy masz powiedzieć o tym, co robisz na co dzień? Może boisz się o tym mówić swoim znajomym? Mm, może masz jeszcze jakieś inne obiekcje? Spotykam bardzo wiele osób, które na swojej drodze, ym, spotkały multilevel marketing, a później szukają doradztwa, porady, y, wsparcia, jak rozwinąć ten biznes multilevel marketingu. W praktyce naprawdę, e, wszystkich kieruję do warsz-, na warsztaty multilevel marketingowe Master Business of Multilevel Marketing, które trwają pięć miesięcy, bo to nie jest kwestia jednej rozmowy z daną osobą. To jest cały proces, który, e, wymaga przemiany i zmiany waszego postępowania, aby profesjonalnie podejść do biznesu. I właśnie podczas tych warsztatów, e, uczę Was, pokazuję tą ścieżkę, jak, e, zawodowo przejść do tej formy działalności. E, żebyście potrafili, e, na tyle tworzyć swoją grupę i prowadzić swoją grupę, aby była ona stabilna i stabilnie się rozwijała w taki sposób, że duplikacja odbywałaby się w sposób prawidłowy, zarówno duplikacja produktowa, jak zarówno duplikacja biznesowa. Moi drodzy, y, zachęcam Was do tych warsztatów. Y, na mojej stronie w w w kropka alina vogelgesang kropka com tam jest więcej informacji. Od września i października zaczynamy pięć miast konkretnych: Warszawa, Toruń, Tarnów, Nowy Targ i Bytom. I tam, y, będą tworzone małe grupy, małe grupy. Ja nie pracuję w tłumie, tylko mamy podejście indywidualne do Was. Z każdym z Was jestem po tych pięciu miesiącach na tyle zaprzyjaźniona i, i znam Was dogłębnie, ponieważ, e, To nie tylko jest przekazywanie konkretnych, ogólnych treści, ale dopasowywanie tych treści do waszej specyfiki, do waszych zawodów, do tego, co robicie na co dzień, a przede wszystkim budowanie w was postawy liderskiej, postawy, która nie boi się mówić o tym, że budujecie i tworzycie biznes multilevel marketingu oparty na tworzeniu grupy wspaniałych, lojalnych klientów oraz partnerów biznesowych. Moi drodzy, to jest bardzo ważny temat, ponieważ wszędzie, gdzie jesteście, będziecie mogli budować biznes multilevel marketingu, nawet w Bułgarii czy w jakimkolwiek innym przepięknym miejscu, gdzie wybierzecie sobie na wakacje. W tym roku wróciliśmy z mężem do Bułgarii, bo to jest to miejsce, gdzie mieliśmy miesiąc miodowy, więc domyślacie się, dlaczego wróciliśmy, no bo fajne wspomnienia należy tylko pielęgnować. Moi drodzy, pozdrawiam Was jeszcze raz, ściskam ogromnie i do zobaczenia następnym razem.